Mieliśmy się pobrać. I bardzo się kochaliśmy. Te słowa zawisły w powietrzu jak mgła nad zajeziorem. Ciche, spokojne, wypowiedziane niemal szeptem, ale wbijały się w umysł Aleksandra ostrzej niż sygnały aparatury monitorującej jego puls. Mężczyzna leżał nieruchomo, podpięty do maszyn, wciąż opuchniętą twarzą i plastrem na czole. Spojrzenie miał zamglone, jakby jego oczy nie nadążały jeszcze za światem. Julia mówiła dalej, nie odrywając wzroku od jego dłoni, delikatnie ułożonej na białej pościeli. Miałeś mi się oświadczyć w ten weekend. Miało to być nad jeziorem, tam gdzie pierwszy raz powiedziałeś mi, że mnie kochasz, zawahała się. Ale los chciał inaczej. Właśnie teraz zrozumiała, że pierwszy raz w życiu kłamie z taką łatwością. Nie dla zysku. Nie z wyrachowania. Z potrzeby, bliskości. Aleksander patrzył na nią, jakby widział pierwszy raz człowieka w ogóle. Nie pamiętam, wyszeptał. Niczego. Jego głos był chropowaty, suchy jak papier. Jakby nigdy wcześniej nie używał słów. Julia wstała, poprawiając koc na jego stopach. Zrobiła to naturalnie, jakby naprawdę była jego narzeczoną. Jakby przez lata znała każdy jego gest, temperaturę skóry, rytm snu. Nie szkodzi, odparła cicho. Najważniejsze, że wróciłeś. Dzień, w którym przywieźli go na oddział, był szary jak żwir przed szpitalnym wejściem. Julia miała dyżur nocny. Pamiętała każdy szczegół, karetkę podjeżdżającą na sygnale, lekarza krzyczącego zatrzymanie. Pełna asysta, krew na dłoniach, wyraz przerażenia w oczach ratownika, który znał go z telewizji. Bo tak, to był Aleksander Lis, milioner, właściciel jednej z największych firm technologicznych w Polsce. Człowiek z pierwszych stron gazet, o którym media mówiły z podziwem i nienawiścią na zmianę. Zdjęcie z jachtu. Z supermodelką. Z ministrem. Ze skandalem. Ale teraz leżał tu. Bez garnituru. Bez ochrony. Bez tożsamości. I wtedy Julia zrobiła coś, czego sama po sobie się nie spodziewała. Przysiadła przy jego łóżku i powiedziała, nie martw się. Już jestem. A kiedy 2 dni później się obudził, kontynuowała grę, która przestała być grą. Na sali panowała szpitalna cisza, niekompletna, ale specyficzna. Przerywana odgłosami pomp infuzyjnych, zgrzytnięciem kółek wózka, stłumionym kaszlem z sali obok. Julia wiedziała, że to nie potrwa długo. W każdej chwili ktoś z jego świata mógł się tu zjawić. Jego wspólnicy, rodzina, ludzie z agencji PR, ktoś, kto go znał i będzie zadawał pytania. Ale dopóki byli tu tylko we dwoje, miała czas. Spojrzała na jego profil.
Rysy twarzy miał szlachetne, choć zmiękczone przez uraz. Oczy ciemne, badawcze, jakby szukały prawdy, której on sam nie potrafił nazwać. Lekarze mówili, że to amnezja pourazowa. Czasowa. Może potrwać tygodnie. Może dni. A może wróci wszystko w jednej sekundzie. Miała tylko jedno okno. I w to okno właśnie postanowiła wejść. Jak się czujesz? Zapytała, podając mu plastikowy kubek z wodą. Jakbym miał w głowie piasek. I jakbym patrzył przez szybę na życie, które powinienem znać, ale nie poznaję, mruknął. A ty naprawdę byłaś moją narzeczoną? Julia uśmiechnęła się smutno. Nie przesadziła. Nie dała wielkich deklaracji. Używała półprawd. Takich, które da się obronić. Nie miałeś przy sobie telefonu. Ani dokumentów. Ale znałam cię, od razu, powiedziała. Niektórzy ludzie są zapisani w człowieku jak wiersz, którego nie umiesz cytować, ale pamiętasz, jak cię poruszał. Poetycko uśmiechnął się słabo. No cóż, zawsze ci się to podobało we mnie, dodała z udawaną pewnością. Byłam tą romantyczką w twoim uporządkowanym świecie. Milczał przez chwilę, a potem powiedział coś, co ją zaskoczyło. Dziwne. Nie pamiętam nic. Ale jak tak mówisz, to jakbym w to wierzył. Po wyjściu z sali Julia opadła na ławkę w szpitalnym korytarzu. Zamknęła oczy. Czuła się winna, ale jednocześnie żywa. Po raz pierwszy od lat. Jej codzienność była do tej pory przewidywalna jak dieta pacjenta po operacji, mało soli, zero smaku, w kółko to samo. Teraz miała sekret. I coś więcej. Iluzję bycia kimś ważnym. Kimś zapamiętanym. Nawet jeśli pamięć była tylko pożyczona. Zaraz potem do jej kieszeni wpadł telefon. Wiadomość z centrali. Na oddział jedzie zespół z mediów. Ktoś rozpoznał pacjenta. Julia poczuła, jak żołądek zaciska się jej jak pięść. Tego samego wieczoru wróciła do sali. Aleksander spał, spokojnie, z lekko rozchylonymi ustami. Oddychał równo, bez pomocy tlenu. Twarz miał rozluźnioną. Wyglądał jak dziecko zagubione w świecie dorosłych. Usiadła przy nim i powiedziała półszeptem. Jutro mogą tu przyjść ludzie, którzy powiedzą ci, że nie znasz mnie, że cię okłamuję. I będą mieli rację. Ale, proszę, zanim im uwierzysz, spójrz mi w oczy. Położyła dłoń na jego.
Była ciepła. Bezpieczna. I przez chwilę, tylko na chwilę, uwierzyła, że naprawdę byli sobie pisani. Julia siedziała na plastikowym krześle, obserwując go w milczeniu. Aleksander oddychał spokojnie, jego klatka piersiowa rytmicznie unosiła się i opadała. Nie wyglądał już jak pacjent w stanie krytycznym, wyglądał jak mężczyzna, który mógłby kochać. To ją przerażało najbardziej. Bo im dłużej trwała w tym kłamstwie, tym bardziej zaczynała go czuć. Naprawdę. A gdzie się poznaliśmy? Zapytał nagle, gdy podawała mu wieczorną herbatę. Julia zamarła. Serce uderzyło mocniej. Czekała na to pytanie. Wiedziała, że kiedyś padnie. W szpitalu, odpowiedziała cicho, siadając na brzegu łóżka. Byłeś tu z wizytą. Sponsorowałeś nowy sprzęt dla onkologii dziecięcej. Pamiętam, że wszedłeś do dyżurki, bo zgubiłeś drogę. A ja trzymałam w ręku kubek z kawą i cała ją na siebie wylałam. Uśmiechnął się słabo. Brzmi filmowo. Może trochę było, powiedziała. Ale to było nasze. Potem przyszedłeś jeszcze raz. I jeszcze. A potem zaprosiłeś mnie na spacer do ogrodu Saskiego. Powiedziałeś, że lubisz ciszę między ludźmi, którzy nie muszą nic mówić, żeby czuć się dobrze razem. Milczał. A ona zaryzykowała kolejne zdanie. To była twoja największa zaleta. Milczałeś, ale słyszałeś wszystko. Zatrzymał na niej wzrok dłużej niż zwykle. Tym razem bez pytania. Bez wątpliwości. Jakby coś w nim właśnie się rozszczelniło. Jakby słowo cisza dotknęło jakiejś struny. Julia czuła napięcie w ramionach. Jakby stała na linie rozciągniętej nad przepaścią. Z każdym kolejnym zdaniem balansowała między tym, co wymyślone, a tym, co zaczynało żyć własnym życiem. Do pokoju wszedł lekarz prowadzący, doktor Zawadzki, szczupły, z wiecznym grymasem podejrzenia. Jak się dziś pan czuje, panie Aleksandrze? Dobrze, odparł Aleksander. Lepiej niż wczoraj. Ale nadal nic nie pamiętam. Choć mam wrażenie, że coś wraca. Ale nie jestem pewien, czy to moje, czy zasłyszane. Zawadzki spojrzał na Julię. Pielęgniarka Julia bardzo się panem zajmuje, powiedział tonem, który nie był ani pochwałą, ani zarzutem. Julia poczuła chłód na karku. Robię, co w mojej mocy, odpowiedziała spokojnie. Wiem, skinął głową. Ale od jutra wchodzą nowi konsultanci. Z centrali. Podobno pańska asystentka naciskała. Będą też prawnicy.
I jakiś członek rodziny. Aleksander drgnął. Rodzina? Kobieta. Mówi, że jest kuzynką. Będzie pan decydował, kogo chce pan widywać, dodał dyplomatycznie. Julia skinęła głową, ale czuła, jak serce uderza jej w żebra z siłą młota pneumatycznego. Wiedziała, że zegar tyka. Z każdą godziną prawda stawała się bardziej nieunikniona. Ale była też pewna, że on jeszcze nie jest gotowy, by ją usłyszeć. Wieczorem wzięła zdjęcie ze starego pudełka. Znalazła je na portalu stockowym, para siedząca na ławce, kobieta z włosami podobnymi do jej własnych. W tle rozmyte światła miasta. Podłożyła je do ramki i postawiła przy łóżku Aleksandra. Nasze zdjęcie, powiedziała, gdy spojrzał na nie z zaskoczeniem. Z tego dnia w parku. Miałeś wtedy ten sweter, który zawsze uważałeś za zbyt czerwony. Uśmiechnął się. I ty miałaś nos zaczerwieniony od zimna. Zamilkła. Nie wiem, skąd to wiem, dodał cicho. Ale widzę to. Julia prawie się rozpłakała. Bo właśnie w tym momencie jej kłamstwo zaczęło przyjmować kształt jego wspomnienia. W nocy nie mogła spać. Krążyła po mieszkaniu, wyjmowała kolejne przedmioty, które miałyby udawać pamiątki. Paragon z lodziarni. Bilet z kina. Miękki brelok z napisem dla ciebie, bo jesteś moim cudem. Niektóre rzeczy naprawdę należały do niej. Inne po prostu pasowały. Ale najgorsze było to, że nie chciała już z tej iluzji wychodzić. Bo może właśnie teraz ktoś ją widzi. Docenia. Potrzebuje. Następnego dnia wszystko się skomplikowało. Na oddziale pojawiła się Wiktoria, wysoka, pewna siebie kobieta w eleganckim płaszczu i butach za więcej, niż Julia zarabiała przez 2 miesiące. Aleksander? Zapytała, wchodząc do sali bez pukania. Boże, jak ty wyglądasz? Kochany, to ja. Wika? Twoja prawa ręka. Dzwoniłam, ale nie odbierasz. Oczywiście, wiadomo czemu. Julia siedziała przy łóżku. Czuła, jak jej ręce robią się lodowate. Przepraszam, ale kto panią wpuścił? Zapytała, starając się zachować spokój. Jestem upoważniona. Od lat. A pani? Kim pani w ogóle jest? Wiktoria zmrużyła oczy. Aleksander spojrzał raz na jedną, raz na drugą kobietę. Ona, to Julia, powiedział, niepewnie. Moja narzeczona?
Wiktoria prychnęła. Co takiego? Julia stała jak posąg. Z całym szacunkiem, proszę wyjść. Pacjent musi odpoczywać. Wiktoria odwróciła się do Aleksandra. Zaufaj mi. Coś tu bardzo śmierdzi. Ty mnie znasz. Od lat. Julia? Nigdy o niej nie słyszałam. Nigdy jej nie widziałam. To jest jakaś pomyłka. I dowiem się jaka. Zanim wyszła, rzuciła Julii groźne spojrzenie. Ty i ja jeszcze porozmawiamy. Kiedy drzwi się zamknęły, Julia nie mogła oddychać. Czuła, jakby ktoś przeciął jej nitkę, na której trzymała całą tę iluzję. Ale Aleksander chwycił ją za rękę. Nie przejmuj się. Jeśli jesteś tym, kim mówisz, to wszystko się ułoży. Julia uśmiechnęła się blado. A jeśli nie? Zamilkł. To wtedy, dodała, patrząc mu w oczy, i tak jestem wdzięczna, że mogłam przez chwilę być kimś ważnym. Aleksander milczał, ale nie cofnął dłoni. W ciszy, która zapadła, był tylko dźwięk pulsometru. I jedno pytanie, które nie padło, ale wisiało nad nimi obojgiem. Co jeśli serce bije mocniej, nawet jeśli pamięć kłamie? Aleksander siedział w milczeniu, wpatrzony w kroplówkę. Kiedyś wydawało mu się, że najgorsze, co może przydarzyć się człowiekowi, to utrata wszystkiego. Dziś wiedział, że gorsza jest utrata siebie. Bo od kilku godzin coś się zaczęło dziać. I nie miał pojęcia, czy to dobra, czy zła wiadomość. Najpierw był zapach dziwny, znajomy, jak rozgrzany asfalt po letniej burzy. Potem błysk. Ostre światło, błysk flesza, smugi cieni. I wreszcie twarz. Ale nie Julii. Inna. Młoda. Roześmiana. I głos. Znowu siedzisz po nocach, lisie? Wiesz, że geniusz też potrzebuje snu? Próbował ją uchwycić. Ten obraz. To wspomnienie. Ale w jego głowie było jak w rozbitej szklance, coś mignęło, po czym znikło bez śladu. Julia obserwowała go z korytarza, nie mając odwagi wejść do sali. Wiedziała, że coś się zmienia. Że ta bańka, którą stworzyła, pęka od środka. Przez całą noc nie spała. W głowie miała tylko jedno pytanie. Czy jeśli to, co zbudowała, właśnie się wali, powinna uciec, czy zostać? Ale przecież on ją potrzebował. I to nie było tylko złudzenie. Czuła to w jego spojrzeniu. W sposobie, w jaki chwytał jej dłoń.
W pauzach między jego zdaniami, w których szukał siebie i znajdował ją. Tylko czy to wystarczy? Tymczasem Wiktoria działała. Na własną rękę. Nie ufała nikomu, a już na pewno nie cichej pielęgniarce, która jakimś cudem trzymała w szachu samego Aleksandra Lisa. Sprawdzimy ją, powiedziała do telefonu, przechadzając się przed szpitalem. Imię i nazwisko: Julia Mirska. Pielęgniarka. Jeśli kiedykolwiek była związana z Aleksem, gdzieś to znajdę. Po drugiej stronie ktoś odpowiedział krótkim: zajmę się tym. Wiktoria uśmiechnęła się z zimną satysfakcją. Miała nosa do ludzi. A ta kobieta była jak kiepsko przyszyty guzik. Z pozoru niepozorna, ale wystarczyło pociągnąć za nitkę. Wieczorem Julia weszła do sali. Aleksander siedział na łóżku, oparty o poduszki, z zeszytem na kolanach. Pisał coś. Spojrzał na nią bez uśmiechu. Zaczynam mieć przebłyski, powiedział spokojnie. Julia przystanęła. Jakie? Głosy. Twarze. Miejsca. Nic konkretnego, ale są. A najbardziej to uczucie, że nie jestem człowiekiem, który milczy. Julia przysiadła. Co masz na myśli? Że nie jestem tym, za kogo mnie bierzesz. Widziałem siebie w lustrze. I coś mi nie pasuje. Jakbym nosił cudzy garnitur. Zamilkła. Serce jej waliło. Myślę, że byłem kimś zupełnie innym, dodał. Kogo byś pewnie nie pokochała. To zdanie uderzyło ją jak pięść. Ale odpowiedziała spokojnie. Może i tak. Ale właśnie teraz jesteś kimś, kogo kocham. Nawet jeśli to chwilowe. Nawet jeśli mnie nie pamiętasz. Dla mnie jesteś prawdziwy. Tu i teraz. Ale on już nie patrzył. Przesunął palcem po zdjęciu, które mu zostawiła. A to? Zapytał. To naprawdę MY? Zamilkła. Odpowiedź była zbyt trudna. Następnego dnia pojawiła się policja. Nie przyszli po nią. Przynajmniej jeszcze nie. Ale pytali. O dokumentację. O historię leczenia. O listę odwiedzających. Ktoś zgłosił podejrzenie manipulacji pacjentem w stanie ograniczonej świadomości. Julia wiedziała, kto za tym stoi. Po dyżurze poszła do szatni i opadła na ławkę. Czuła, jak adrenalina uchodzi z niej jak powietrze z przekłutego balonu. W kieszeni płaszcza miała list. Ręcznie napisany. Z jedną kartką.
Bez nadawcy. Nie wiem, kim jesteś. Ale wiem, że kłamstwo zbudowane na uczuciu boli podwójnie. Zatrzymaj się, póki możesz. Nie był podpisany. Ale wiedziała, że to od Wiktorii. Kiedy wróciła na oddział, zastała Aleksandra samego, siedzącego przy oknie. Myślę, że czas, żebyśmy porozmawiali, powiedział cicho, nie patrząc na nią. Julia nie odpowiedziała. Pamiętam, jak kiedyś uczyłem się grać na pianinie. Byłem dzieckiem. Miałem nauczyciela. Powiedział mi, nie fałszuj, nawet jeśli nikt nie słyszy. I wiesz co? W tym śnie, który miałem dziś w nocy, to ty siedziałaś przy pianinie. Grałaś, a ja wiedziałem, że coś jest nie tak. Zamilkł. Julia, powiedz mi prawdę. Kim dla mnie jesteś? Powietrze między nimi zgęstniało. Julia poczuła, że to koniec. Nie było już miejsca na bajki. Ale zanim zdążyła odpowiedzieć, do sali wszedł lekarz. Za nim Wiktoria. Z dokumentami. Z prawnikiem. I z telefonem, na którym odtworzono nagranie z monitoringu. Julia siedząca przy jego łóżku. Mówiąca: mieliśmy się pobrać. I bardzo się kochaliśmy. Głos zgasł. Cisza. Aleksander spojrzał na Julię z bólem. Nie gniewem. Nie złością. Rozczarowaniem. Dlaczego? Ona nie miała już siły kłamać. Bo chciałam przez chwilę poczuć, że ktoś mnie kocha. Że jestem kimś ważnym. Że nie jestem tylko cieniem w cudzym życiu. I zrobiłaś to ze mną? Zapytał cicho. Łzy napłynęły jej do oczu. Tak. Ale nie wszystko było kłamstwem. Ale nikt już nie słuchał. Wiktoria skinęła głową. Julia została poproszona o opuszczenie oddziału. Bez krzyku. Bez dramatów. Tylko z ciężarem, którego nie da się zmyć. Tego samego wieczoru spakowała torbę. Rzuciła wypowiedzenie. Odeszła bez pożegnania. Nikt nie wiedział, dokąd. Ale zanim wyszła z miasta, zostawiła w dyżurce białą kopertę. Dla Aleksandra. Wszystko, co powiedziałam, było wymyślone. Ale wszystko, co czułam, było prawdziwe.
Mijały dni. Szpital opustoszał, a Aleksander, już świadomy, z wypisem podpisanym przez najlepszych neurologów w kraju, wrócił do świata, który czekał na niego z otwartymi ramionami. Firma, spotkania zarządu, konferencje prasowe, inwestorzy, fundacje, kontrakty. Ale nie wróciło wszystko. Bo chociaż pamiętał numery kont, kody do sejfów i nazwiska współpracowników, czegoś brakowało. Nie potrafił odnaleźć tego uczucia, które towarzyszyło mu, gdy otwierał oczy w szpitalnym łóżku i widział jej twarz. Czy ty w ogóle mnie słuchasz? Zapytała Wiktoria, poprawiając okulary i stukając długopisem w dokumenty. Nie, odpowiedział szczerze Aleksander. Przepraszam? Nie słucham. Bo myślami jestem gdzie indziej. U niej? Warknęła. Aleksander spojrzał na nią spokojnie. Tak. U niej. Wiktoria przewróciła oczami, ale zrezygnowała z dalszej walki. Wiedziała, że Lis był zawsze nieprzewidywalny. Ale teraz był też zmieniony. W nocy śnił o niej. O tym, jak trzymała jego dłoń, jak mówiła spokojnym głosem, jak kłamała z czułością, której nikt inny nie potrafił udawać. Śnił o spojrzeniach, które mówiły więcej niż jej słowa. I o tym, jak zapytała. A jeśli wszystko było kłamstwem, to co wtedy czujesz? I nie znał odpowiedzi. 2 tygodnie później, bez zapowiedzi, Aleksander wrócił do szpitala. Wszedł na oddział, który już znał na pamięć. Tam, gdzie kiedyś wszystko było białe, teraz wydawało się puste. Zatrzymał młodą pielęgniarkę przy recepcji. Julia Mirska. Czy nadal tu pracuje? Dziewczyna spojrzała na niego jak na ducha. Złożyła wypowiedzenie. Wyjechała. Nie powiedziała gdzie. Ale zostawiła coś dla pana. Sięgnęła do szuflady i wręczyła mu małą, brązową kopertę. W środku była karteczka. Krótka. Bez daty. Nie jestem częścią twojego świata. Ale przez chwilę ty byłeś całym moim. Na odwrocie. Jeśli kiedyś będziesz gotów poznać mnie naprawdę, znajdziesz mnie tam, gdzie zaczynają się ciche rozmowy. Nie potrzebował tłumaczenia. Ciche rozmowy to przecież ogród Saski. Tam, gdzie według jej opowieści poszli na pierwszy spacer. Następnego dnia poszedł tam sam. Bez ochrony, bez PRU, bez krawata. Usiadł na ławce. Padał lekki deszcz, powietrze było chłodne, ale świeże. Czekał. I właśnie wtedy pojawiła się Julia. Bez fartucha.
Bez sztucznego uśmiechu. W prostym płaszczu, z włosami spiętymi niedbale. Przystanęła kilka kroków od ławki, niepewna. Nie wierzyłam, że przyjdziesz, powiedziała, cicho, jakby z lękiem, że dźwięk ją o. A ja nie wiedziałem, że to właśnie ciebie szukałem, odparł Aleksander. Przez chwilę milczeli. Nie było już kłamstw. Nie było masek. Nie było pacjenta i pielęgniarki. Było tylko to. Wiem, że mnie okłamałaś, dodał. Ale wiesz, co jest dziwne? Spojrzała na niego z napięciem. Nie czuję się przez to okłamany. Czuję się odnaleziony. Podeszła powoli. Przysiadła obok. On wyjął z kieszeni starą fotografię. Tę, którą spreparowała. Położył ją na ławce między nimi. To nie jesteśmy my, powiedział. Ale chciałbym, żebyśmy kiedyś naprawdę zrobili takie zdjęcie. Spojrzała na niego. Tym razem nie było już łez. Był spokój. Już nie muszę udawać? Zapytała. Nie, uśmiechnął się. Teraz możesz być sobą. A ja spróbuję się w tobie zakochać na nowo. Nawet jeśli nie jesteśmy razem? Nawet jeśli nigdy nie byliśmy. Ogród zamilkł. Tylko liście szumiały pod stopami. Aleksander wyciągnął rękę. Julia położyła na niej swoją. I przez chwilę nie trzeba było nic więcej.